Witajcie, to ja, PokeCHAPP. Witam Was w moim programie, w moich newsach. Ostatnio się dużo wydarzyło, m.in. na Valhalli. Teraz przedstawię Wam mojego przyjaciela Charmiego, którego już wczoraj Wam zaprezentowałem, ale dzisiaj jeszcze chciałem, żeby się z Wami przywitał. Wydaje mi się, że dużo się ostatnio działo, m.in. na Valhalli. Ale teraz chciałbym podziękować przede wszystkim Hikomikosowi za właśnie te karty. Jest to dla mnie wielkie wyróżnienie z jego podpisem. Myślę, że on bardzo zrobił dużo dla Pokesceny, więc dla mnie to jest bardzo ważne. Za chwilę przejdziemy do komputera i zobaczymy, jak to się stało z tym, że zablokowali Shootboxa na Valhalli. Wszyscy pewnie już wiedzą, jak to się stało, ale myślę, że ten temat zasługuje, żeby być w moich newsach. No to w takim razie zapraszam do komputera. Ok, znajdujemy się teraz na stronie głównej forum Valhalla. Wszyscy się zastanawiają, gdzie jest Shootbox pewnie. Jak już wszyscy wiedzą, wczoraj administracja podjęła decyzję o tym, żeby po prostu go zablokować po kłótni, jaka wybuchła między Gordem Wadowską a innymi użytkownikami. W tej chwili nie będę wymieniał jakimi. Teraz przechodzimy do wątku, w którym właśnie toczy się dyskusja na ten temat. Bardzo mi się podobały posty Pokemana, który bardzo mądrze mówił o prawdziwych fanach Pokemon. I myślę, że to jest najważniejsze, żebyśmy dostrzegali tych nowych fanów i umieli ich znajdywać i wyłapywać. Takie jest przynajmniej moje zdanie na ten temat. Co do tej sprawy, to myślę, że wszyscy będą tu komentować i coś napiszą na ten temat. Mam nadzieję, że sprawa jakoś przycichnie i że wszyscy się uspokoją, przemyślą wszystko i że już nie będzie więcej w przyszłości do takich kłótni dochodziło, bo my mamy stanowić tak naprawdę jedność. Kolejną sprawą, jaką chciałem powiedzieć Wam, to jest to, że Rev na razie nie działa, ale jak się dowiedziałem, związane jest to z pracami na forum. Wkrótce forum Revival na pewno powinno wrócić. Oto co widać, jak włączamy dzisiaj forum Revival.
Jesteśmy teraz na głównej stronie Google. Wchodzimy na forum Revival i widzimy, po angielsku nam pisze, że trzeba się skontaktować z administratorem. Spowodowane jest to właśnie mniejszymi pracami na forum. Mam nadzieję, że jak najszybciej się one zakończą. Myślę, że to koniec takich informacji z pierwszej ręki. Wydaje mi się, że będę miał jak najwięcej okazji do robienia moich filmików. Chciałbym tutaj pozdrowić przede wszystkim Hikomikosa oraz Tomixa, który, jak się właśnie dowiedzieliśmy, wrócił z Grecji. Charmi. Charmi musi pozdrowić Snorlaxa. Mam nadzieję, że Snorlax zapozna się z moim Pokemonem i że Hikomikos zrobi filmik, w którym to Snorlax pozdrowi mojego Charmiego. Co do wakacji, wracając do tego tematu, właśnie wrócił Tomix z wakacji z Grecji i jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, przywiózł jakieś tazo czy coś tam. Wkrótce się dowiemy, bo jak na razie to wiem tyle, że miał jakąś kartę, za pomocą której włączał i wyłączał światło. Zobaczymy, jak to będzie. Charmi nas jeszcze pozdrawia. Okej. Jesteśmy cały czas w naszym studiu. Program się jeszcze nie kończy. Teraz polosujemy sobie kuleczki. Może uda mi się zrobić kiedyś konkurs, w którym to zrobię konkurs na po prostu na przeliczenie tych kulek. Mam nadzieję, że wszyscy się będą dobrze bawić, bo już wymyśliłem fajną zabawę, ale to w przyszłości. Mam nadzieję, że w moich następnych filmikach uda mi się pokazać Wam moje gadżety Pokémon. To, co jest w moim studiu, to jest tylko niewielka próbka po prostu, która posłużyła mi do zbudowania tego studia. Większość rzeczy mam w szafie niestety. I po kolei myślę, że uda mi się je zaprezentować w następnych filmikach. A więc na razie to tyle. Subskrybujcie wszystkich, Tomixa, Hikomikosa, mnie oczywiście i wszystkich Pokémon fanów. Mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej. Liczymy na to przede wszystkim, żeby było jak najwięcej fanów, bo od tego zależy przyszłość polskiej Pokesceny. Charmi już się z wami żegna. Myślę, że zobaczymy się już wkrótce niedługo. To cześć!